Hejka, ja jestem Monika i dzisiaj witam Was na filmie Spakuj się razem ze mną. Na samym początku powiem Wam, że y, tutaj jest lekki bałagan, ale po prostu tutaj są rzeczy, które będę pakować, więc już mi się nie opłacało tego wszystkiego sprzątać, tylko będę sobie po kolei stąd brała. I tutaj mam walizkę, której też nie widzicie, no ale jakby co, to tutaj jest. No i co, będziemy się pakować, ponieważ wyjeżdżam na Euroweek. A Euroweek to jest taki wyjazd językowy, tak to jakoś nazwę. Kilka osób z mojej klasy jedzie i ogólnie z mojej szkoły jedzie trzydzieści osób. I chodzi tam o to, że są tam różne zajęcia z angielskiego. Przyjeżdżają tam wtedy osoby z innych krajów, powiedzmy Meksyk. I taka osoba, która mieszka w Meksyku, też się uczy angielskiego, dlatego wszyscy są, wszystkie osoby tam, na tym Euroweeku, y, to są osoby, które uczą się angielskiego. No i to będziemy razem rozmawiać, jakieś tam zajęcia będą i tak dalej, i tak dalej. Jedziemy tam na pięć dni, tylko na pięć dni liczę już z tym dniem, w którym tam dojeżdżamy i z tym, w którym wyjeżdżamy, więc to są trzy takie pełne, pełne dni. Jeszcze chyba nigdy nie byłam na takim wyjeździe. W ogóle nie byłam na żadnym obozie, ani na żadnych koloniach. Jedynie byłam na półkoloniach, które trwały tydzień, no ale wiecie, półkolonie są takie, że się przyjeżdża do domu, co nie? Ja byłam akurat w takich yy, w stajni i tam byłam od ósmej do szesnastej, no ale przecież też później spałam normalnie w domu, prawda? Raczej nie w boksie, na sianie. Więc co, będziemy się razem pakować i ja mam teraz walizkę taką średnią, mam jeszcze taką większą, no i mam nadzieję, że ja się zmieszczę w ogóle w tą średnią walizkę. Bo wiecie, ogólnie to zawsze jak my wyjeżdżamy z rodzicami, no to jest tak, że ja z Agatką biorę tą średnią walizkę i e, po prostu ja biorę jedną połowę i ona bierze drugą. No ale tutaj w, e, w tych, mm, w tych połowach, co nie, tutaj w takiej jednej, no to są praktycznie tylko ubrania i czasem jakaś kosmetyczka, ale to też rzadko, bo po prostu mi się tutaj nie mieszczą. A teraz muszę, no, spakować wszystko, wszystkie rzeczy, które chcę wziąć w tą całą walizkę, w te takie dwa sektory. Dobra, miejmy nadzieję, że jakoś się uda. Kochani, na samym początku jeszcze powiem Wam bardzo ważną rzecz i w ostatnich filmach ciągle to zapominałam mówić, po prostu ciągle mi to wylatywało z głowy, dlatego już Wam mówię. Otóż założyłam swojego Instagrama, nazywam się tam Monia Podłoga Olech. Miałam się nazywać Monika Podłoga Olech, ale było to już zajęte. Cóż, więc no, Monia Podłoga Olech, ale tam też na górze jest nazwa Monika Olech, więc raczej jak to, czy to wyszukacie, to nie znajdziecie. I właśnie tam chcę, wiecie, wystawiać codziennie takie story i tak dalej, więc no, wbijajcie na Instagrama. Ale dobra, kochani, nie przedłużajmy, bo no muszę się spakować, co nie? Dzisiaj jest w ogóle czwartek, a jutro jest piątek, dlatego ja jutro wyjeżdżam. I do tego mamy dosyć późną godzinę, dlatego muszę się naprawdę streszczać. Na samym początku wydaje mi się, że spakujemy ubrania, a kosmetyki sobie zostanie, zostawimy już na koniec, bo to jest chyba najfajniejsze, ja najbardziej lubię pakować kosmetyki. Dobra, kochani, przywlekłam tutaj wszystkie moje ubrania, które biorę. Znaczy wszystkie. W sumie to jeszcze nie wiem, czy to będą wszystkie, czy jeszcze może coś dopakuję. Teraz tak patrzę po szafach, czy tam jeszcze coś jest. Dobra, na razie Wam to pokażę, bo wczoraj już y, Właśnie sobie tak wieczorem siadłam i tam sobie poogarniałam te, które bym chciała wziąć. Ale jeszcze zobaczymy, jak to będzie. Więc dobra, pierwsza w ogóle to jest pierwsza lepsza koszulka. Ona jest taka zielona, taka butelkowa zieleń to się chyba nazywa. No i ona ma taki fajny materiał. Ona jest tylko dosyć krótka, w ogóle ją może, mogliście zobaczyć na holu zakupowym, bo właśnie tam wtedy ją kupiłam. Taka zwykła koszulka i w ogóle ma, wzięłam sporo takich najzwyklejszych koszulek. Yy, dlatego zaraz Wam jeszcze pokażę. A w ogóle muszę je tak dobrze mm, składać, żeby mi się to wszystko zmieściło. A pewnie i tak mama tu zaraz przyjdzie i powie:
Monika, źle złożyłaś, wszystko się połknie.
więc nie wiem, czy po prostu tego wszystkiego nie będę wrzucać. No dobra, zobaczymy. Kolejna koszulka, najzwyklejsza, taka po prostu różowa. I kolejna też jest różowa. I ona jest już taka bardziej yy, taka przewiewna, nie przewiewna, tylko taka, fu, jakby większa. Bo tamte są takie obcisłe. Dalej mamy szarą koszulkę. Tak naprawdę dwie szare, zaraz wam pokażę. I dwie mają, dwie mają serduszko, co jest? Bo te w ogóle dwie mi kupiła mama. Wow, to jest jakiś taki łańcuch. Ej, fajna. W ogóle ja często zapominam, że ja mam jakieś tam ubrania. Na przykład o tej koszulce ja totalnie zapomniałam. Ale mam jeszcze taką, z, też zwykłą szarą, tylko trochę ciemniejszą i z takim serduszkiem, z takich diamencików. Dalej mamy y, taki, taką bluzę, ja nie wiem, to jest po prostu, ja to nazywam bluza, ale tak naprawdę pod spodem nie zakładam żadnej koszulki, tylko jakby sobie jakiegoś topa takiego zwykłego. I jest to fajne, bo ma taki ładny kolor i można sobie też, o, tak o, rozpiąć, że wiecie, to nie jest taki całkiem golf, tylko sobie mogę normalnie o tak chodzić i na przykład z czymś pod spodem, więc spoko. I ma też bardzo ładny kolor. Kolejną bluzą, bo to już jest taka zwykła bluza, no to co? No to jest, kolejną zwykłą bluzą jest zwykła bluza, co nie? Taka po prostu najzwyklejsza, szara. Ona jest w ogóle taka dłuższa. Jakoś dawno w niej byłam ostatnim razem. Bo teraz yy, w ogóle lubię takie bluzy nierozpinane. Tak, bo ta jest rozpinana. Wolę bluzy nierozpinane, jakoś tak lepiej mi się w nich chodzi, a takie, no to tak bardziej jak już nie ma kurtek, jak się nie nosi kurtek, to wtedy takie wolę nosić, no bo wiecie, no po prostu tylko ją zakładam na jakąś koszulkę, co nie, a na przykład w szkole sobie zdejmuję tę bluzę i chodzę w samej koszulce. Więc no, dobra, nieważne, muszę się pakować, a nie tak ciągle gadać. I dalej mamy jeszcze taką bluzę, to jest, nie wiem, to się jakoś tak nazywało, base, o, baseballówka? Jakoś tak. Kurtka baseballowa, baseballówka, coś takiego. To jest taka bluzo, kurtka, no nie wiem, w każdym razie ona jest dosyć ciepła. Jakby tam było zimno, to bym sobie zakładała ją i kurtkę. A ma być zimno. Ogólnie dzisiaj tutaj u nas w Lublinie e, jest ciepło i w ogóle świeci piękne słoneczko, dlatego mega fajnie. Ale ma, mają być nawet jakieś przymrozki, ma być serio zimno i tam, gdzie my jedziemy, bo tego też wam nie powiedziałam, bo jedziemy do Kotliny Kłodzkiej, dokładnie nie wiem, nie pamiętam, jak to się nazywało to miasto, do którego jedziemy, ale no, to tamte rejony, to tam ma być jeszcze w dzień przyjazdu ciepło, w sobotę ciepło, a w niedzielę ma chyba spaść śnieg i tego śniegu mamy czterdzieści, ma być czterdzieści centymetrów. Oby w sumie tak nie było, oby było ciepło, bo Już tak zimno, to wiecie, każdy się już pożegnał z zimą. No ja też przecież kurtkę, to biorę taką lżejszą kurtkę, co nie? Przecież nie będę brała takiej zimówki grubej. Dobra, nawet żeby było takie, wiecie, zero stopni, spoko. To jeszcze można w jakiejś bluzie i w kurtce chodzić, takiej zimniejszej, lżejszej, co nie? Ale żeby nie było żadnego śniegu, bo ja nie biorę śniegowców. Kurde, a może wziąć śniegowce? Nie no, bez przesady. Kolejną rzeczą to jest taka bluza, w ogóle to jest moja ulubiona bluza. I rodzice mi zawsze mówią,
Monika, ciągle w tej bluzie, ciągle w tej bluzie.
ja ją naprawdę bardzo lubię. Ona jest taka wygodna <clears throat> i w ogóle ym, pod tamtym filmikiem, jakimś tam wcześniejszym, pyta, pytaliście się, skąd jest ta bluza. I ta bluza jest z Bershki, naprawdę jest fajna. I ona ma tutaj takie futerko, jest mega fajna, bardzo ją lubię. No i wiecie, jak sobie to wcześniej ustalałam, no to nie obeszło się bez komentarza mamy.
A, znowu ta bluza.
Ale cóż, ja już do tego przywykłam, po prostu <laughs> ciągle będzie tak reagować na to, jak będę chciała zakładać tą moją bluzę. Dalej mamy takie spodnie i są to takie dzwony. O, widzicie? Takie bro- yy, czarne dzwony. Brązowe, gdzie ja tu widzę brązowe. Takie czarne dzwony i miałam wybór, albo te brać dzwony, albo brać dzwony te takie niebieskie. Te takie, jakbyście wiedzieli, jakie ja mam niebieskie dzwony. Ale dobra, takie czy niebieskie? Ale ja biorę te, bo tych mi po prostu jakoś jest wygodniej. I te niebieskie są nowe i one jeszcze, one mi się tak, wiecie, tak nie rozeszły, jakby tak, wiecie, tak, one są jeszcze takie strasznie sztywne. <laughs> Dlatego ja nie mogę ich wziąć, bo mi będzie niewygodnie. Ja wiem, że ja się będę na nie wkurzać. I dalej mamy takie dresy, najzwyklejsze po prostu takie szare dresy i w nich sobie pojadę, tak mi się wydaje. No, pojadę w tych dresach, bo na pewno nie będę w jeansach żadnych jechać, bo to mi będzie niewygodnie, albo nawet w takich spodniach jak teraz mam, bo ja mam teraz o takie, o widzicie, takie czarne i one mają tutaj z takim, takim zamkiem, ale w tych mi też będzie niewygodnie, więc ja po prostu stawiam na wygodę, a nie na to, żeby tam jakoś ładnie wyglądać. Dlatego lecą te spodnie i czekajcie, jeszcze bluza, którą yy, zakładam na, oh, na podróż. To jest taka bluza, taka o brązowa, ona jest w ogóle taka dosyć duża, dlatego no, ale będzie mi w niej wygodnie i jest fajna, więc to sobie odłożymy już nie do walizki, co nie, tylko tutaj gdzieś na bok. Dalej mamy takie dżinsy i to są w ogóle takie najzwyklejsze, nawet nie będę wam rozkładać, takie zwykłe. Nie będę wam rozkładać, a prawie mi się samo rozłożyło. No i dobra, trudno, już się rozłożyło. <laughs> Jak dzisiaj jestem zamotana. Patrzcie, o takie o. To są po prostu takie zwykłe baggy, baggy jeansy. Takie trzeba mieć. Kolejne to są dresy. Kurde, nie za dużo tych spodni? To są takie dresy, ale one nie mają tutaj gumek, tylko są takie rozszerzane. One będą na przykład jak y, Będę szła na śniadanie i tak dalej. Patrzcie, ja mówiłam, że będę sobie wszystko tutaj y, ładnie układać. Tymczasem jak to wygląda? Taram, tak to się prezentuje. Może tak po prostu zamknę walizkę i tak pojadę. Ach, straszne zamieszanie. Dalej mamy całą siatkę leków. Mama mnie zaopatrzyła właśnie w leki. I widzicie, to są takie zwykłe, jakieś tam krople żołądkowe, jakieś plasterki, jakieś leki na ból głowy i mam też taki lokomotyw, wiecie, na podróż. Nie mam choroby, choroby lokomocyjnej, ale w autokarze to wszystko po prostu trzęsie się dziesięć razy bardziej niż w samochodzie. W samochodzie jest jakoś tak spoko, autokar jeździ tak o, jak jest taka, wiecie, taka droga niezbyt równa. Więc wolę nie zwrócić śniadania i <laughs> wziąć te leki. Kolejna rzecz to może w sumie weźmy tutaj ręczniki. Niestety w tym hotelu nie będzie ręczników, bo wiecie, to jest jakiś taki hotel po prostu, jak się jeździ na jakieś kolonie, no to tam też nie ma takich all inclusive hoteli, prawda? Dlatego trzeba mieć swoje ręczniki i mam taki i taki. Kolejną rzeczą jest parasolka, bo jak Wam mówiłam, zapowiadają, że będzie padać, dlatego wolę się zaopatrzyć w parasolkę. Warto mieć, co nie? Będę brała trzy pary butów. Pierwsze to będą te moje Adidasy w tym holu, co wam pokazywałam, te Air Force'y zwykłe. No, bo ich teraz nie mam, bo w nich będę jechała, więc no, one nie idą tutaj do walizki. Ale te, które idą do walizki, to są takie buty, caram, takie szare. Takie w ogóle buty pasują do wszystkiego i one, nie wiem, czy one mi nie przemokną, jak będzie padał deszcz. Ale tym już się będziemy tam zamartwiać. No i jeszcze trzecia para butów to takie zwykłe klapki, w których będę chodziła do, po hotelu. Wydaje mi się, że walizkę już spakowałam, ale ja nie wiem, coś jakoś za mało. Coś mi tu brakuje. No nie wiem, dobra, to się później okaże, jak już będę miała wszystko ładnie poskładane, to wiecie, sobie będę tam wszystkie najważniejsze rzeczy jeszcze przywoływać w pamięci. Teraz przyszła pora na spakowanie mojego bagażu podręcznego. Więc ja rzeczy, które będę miała przy sobie w autokarze, pakuję w taki plecak. Mm, po prostu jest mój plecak szkolny. Ale tak w sumie to nie, bo ja ciągle myślę, czy nie spakować się w taki mniejszy, albo nawet w torebkę. Ale kurde, no nie, bo wiecie, ja tutaj muszę wziąć trochę jedzenia, co nie? Bo my tam będziemy jechać koło ośmiu godzin. Dlatego to jest, no, całkiem sporo. Nawet nie wiem, czy ten plecak nie będzie za mały. Może wziąć taki taty. Mm, nasz tata ma taki plecak duży, yy, to taki górski, co nie? Że normalnie on jest taki jak ja praktycznie. Może taki sobie wziąć. Oczywiście żartuję. Co się bierze do bagażu podręcznego? Telefon. No to dobra, telefon to się później zwróci oczywiście. Nie wiem, czy brać sobie jakąś książkę. Tutaj, stąd książka. Bo czy ja tam będę coś czytać w podróży? Tam się zawsze będzie z kimś gadać. Wydaje mi się, że nie. Ja nawet nie wiem, jaką bym mogła wziąć. I będzie za głośno w autokarze. I będzie pewnie ciemno. Nie, dobra. Będę miała taką przerwę od czytania. Moja mama będzie szczęśliwa, bo mama ciągle narzeka na to, że ciągle czytam cały czas. Ale to nie jest prawda. Jest.
Dobra, więc będę miała taką przerwę od czytania, dlatego nie biorę książki. No i co do bagażu podręcznego? No jedzenie! Normalnie ja tu będę o tak o, że tu będzie wystawiać, wystawać jedzenie. Ale nie, będziemy mieć jedną przerwę na jakiegoś McDonalda, K F C, takie wiecie, dłuższą. No i tam takie krótkie przerwy, żeby iść do, żeby iść do toalety. Jedyne chyba tutaj jedzenie, jakie mam na górze obecnie, te, które bym mogła wziąć. Tam to są takie ciastka jakieś w czekoladzie i takie, a ta czekolada mi się nie roztopi? Nie, no to, to się będzie tak y, pić, jak taki syrop czekoladowy. Więc takie i takie ciasteczka. O, w ogóle te są takie dobre, są takie herbatniczki. Wydaje mi się, że każdy takie lubi. Ja kiedyś jak byłam ma, e, mniejsza, to jadłam dużo takich ciasteczek, bo są dobre. Wydaje mi się, że większość jedzenia tam później mi mama da na dole, co nie? I to będzie spina. Monika, pakuj to! Mama, pakuj to! Tak, tak to będzie wyglądać, kochani. Nie, na razie tu nic nie wpakowywuję. To się później jakby to jakoś dopakuje, jak mi się coś przypomni, co nie? A teraz przejdźmy do najfajniejszej rzeczy, czyli do kosmetyków. Biorę dwie kosmetyczki. Pierwsza to jest taka. Tutaj są w ogóle kosmetyki do mycia się. Ja już sobie je przyniosłam, bo wzięłam je po prostu z łazienki. I no i dalej mamy taką drugą kosmetyczkę i tutaj biorę rzeczy do pielęgnacji, a tutaj biorę rzeczy do makijażu. To jest w ogóle trochę uwalone. Nie zwracajmy na to uwagi, bo tu wiecie, róż jakiś... O, w ogóle mogę wam powiedzieć coś? O, ten róż z Eveline, on się strasznie wylewa. I właśnie mi też tutaj się wylał. Znaczy, nie to, że wylewa tak po prostu ciurkiem leci, tylko tak się... Mm, strasznie brudne jest to opakowanie, mimo że ja tego nie brudzę, co nie? Więc może na samym początku pokażę Wam e, te rzeczy, które mam tutaj do mycia się. Pierwszy to jest żel do mycia się, co nie? No to taka oczywista rzecz. I ja szukałam jakiegoś małego żelu, czy nie mam mniejszego, ale to jest w ogóle najmniejszy, jaki mam. Więc no, cóż, będę musiała wziąć taki. I tak to wszystko mam w walizce, więc spoko. Szampon do włosów. O, odżywka do włosów. I to jest ta z L'Oreala. I odżywkę mam mniejszą, ale ja stosuję teraz, stosowałam ciągle to, dlatego już po prostu zostaję przy tej. Już nie będę kombinować, bo zaraz te włosy to po prostu jakaś, jakieś siano wyjdzie. Dalej pianka do mycia twarzy, taka z Bielendy. No i rzecz oczywista, no to szczoteczka i pasta do zębów. I dalej mamy dwa kremy do ciała. Jeden to jest z Sol de Janeiro, to jest ten taki waniliowy, to jest numer sześćdziesiąt dwa. I taki, to jest taki w ogóle specjalny, taki malutki, yy, podróżniczy. Podróżniczy, no wiecie o co chodzi. Na przykład jak ktoś lata samolotem, no to żeby sobie brać taki mały, co nie? I ja tym Sol de Janeiro mm, to smaruję tutaj ręce i tutaj szyję, a tamten daję na nogi, bo mi szkoda tego Sol de Janeiro na nogi. A tamten jest w ogóle fajny, on jest taki jak takie mleko, ma, jest strasznie rzadki. Przejdźmy do y, tej drugiej kosmetyczki. I na samym początku rzeczy do pielęgnacji. Nie wiem, gdzie ja to położę, bo ja tu nie mam miejsca. Oczywiście jak zawsze mam tu wszystkiego nawalone. Więc pierwszą rzeczą jest taki tonik z tego C B trzy, co Wam ostatnio mówiłam w filmie makijażowym.
I do tego jest taki krem. I ja teraz w ogóle nie robię takiej pielęgnacji zaawansowanej, nie daję jakiś tam serum i tak dalej. Dlatego to w sumie na tym się kończy moja pielęgnacja. I to jest w ogóle krem na dzień, ale ja go też daję na noc. Nie wiem, jest fajny, nawilżający. Dalej mamy taki primer i do tego taki setting spray sobie jeszcze biorę. I nie wiem, tak w sumie myślę, czy nie wziąć tych gwiazdek, tych takich, wiecie, na pryszcze, co, co są, co nie. Ale w sumie wydaje mi się, że nie. I mam tutaj jakiś taki krem. Ostatnio mi taki mama kupiła i to jest właśnie taki, jakiś tam, jak są jakieś wypryski na skórze, to sobie można smarować. Nie wiem, w każdym razie jest fajny i mi się sprawdza. Dlatego no, teraz on jest z apteki. Jeszcze sobie wezmę krem do rąk, tylko nie wiem który, czy taki z Only Bio, czy taki z Ziai. W sumie mam jeszcze inny, ale nie, dobra, taki czy taki. Tam, tam, tam. Trzy, dwa, jeden. Aha, fajnie, że mi podpowiedzieliście. Dobra, biorę ten z Only Bio, bo ten jest nowszy i jego jest więcej. I lecimy z tą częścią makijażową. Na początku sobie tutaj do tych takich sakiewek, sakiewek, no wiecie, do tych takich przegródek, co nie? Sobie wkładamy rzeczy. I pierwszy tusz do rzęs, totalnie nie wiem, który wziąć tusz do rzęs. Wydaje mi się, że wezmę ten Sky High i może ten z Miss Sporty. Kurde, nie zakręciłam go do końca, ale trudno. O takie chyba dwa wezmę, bo nie będę brała więcej, bo po co mi? Więc ten ze Sky High, nim się tak leciutko maluje rzęsy. Yy, I właśnie po nim rzęs, rzęsy tak bardzo lekko pomalowane. Yy, a tym znowu tak mocniej są pomalowane, tym z Miss Sporty, więc wiecie, do wyboru do koloru. Ten yy, korektor z Maybelline, bo nie, myślałam nad tym, czy wziąć ten z Ziai, ale wreszcie postanowiłam, że wezmę ten. I dalej puder, totalnie nie wiem, który wziąć, czy wziąć ten z Lovely. Wow, coś się z niego sypnęło. Czy wziąć ten z Lovely, czy z Fit Me? Ale boję się, że ten Fit Me się gdzieś zaraz potłucze po prostu w tym. Dla bezpieczeństwa wezmę ten. I teraz rzeczy do ust. To taka z Catrice, o taka. To jest w ogóle taki kolor. Ona jest dosyć ciemna, ale jest bardzo ładna. I jeszcze taka. Ona jest podobna, ale to jest z Miss Sporty. To jest taka bardziej różowa, ta jest bardziej brązowa. No, w każdym razie są bardzo fajne. I ta z Miss Sporty się bardzo ładnie nakłada, normalnie jak takie masełko. I kolejna rzecz z Miss Sporty. Ja w ogóle nie spodziewałam się, że mam tyle rzeczy z tej marki. To jest taki błyszczyk. I wezmę sobie może jeszcze jakiś błyszczyk. Może o ten. Bardzo lubię ten błyszczyk z Oh My Gloss. Popatrzyłam na rozświetlacz, dlaczego, dlatego od razu go bierzemy, żebym ja przypadkiem nie zapomniała o nim. No i do rozświetlacza mogłam sobie wziąć w sumie pędzelek. Tak, weźmiemy taki pędzelek do rozświetlacza, taki pędzelek do pudru i to chyba na koniec, bo ja się jakoś tak nie maluję mocno, dlatego nie potrzebuję piętnastu pędzelków do tam, wiecie, różnych różów, bronzerów i tak dalej, dlatego to mi wystarczy. O, i weźmiemy sobie jeszcze taką zwykłą pomadkę nawilżającą. O, i ona idzie do bagażu podręcznego. Właśnie. Mamy tą opaskę do pielęgnacji. Ej, wezmę ją w sumie. O, i tak idealnie się mieści. O, gąbeczka! Właśnie mi spadła.
Właśnie mi sp- spadła i podpowiedziała, że mam ją wziąć i od razu weźmiemy sobie puszek do tego pudru. Znaczy ja ten puder y, zazwyczaj nakładam pędzelkiem, ale dobra, wezmę puszek, mam tyle miejsca, bo patrzcie, o tak o jest. Jeszcze mam strasznie dużo miejsca. O, no i dobra, zalotka mi wpadła w ręce. I biorę jeszcze szczotkę do włosów, ale to jutro będę czesała włosy i tak dalej, no a makijaż będę raczej też jutro robiła, ale wtedy się pomaluję jakimiś innymi kosmetykami i na pewno będzie on lżejszy. I chyba w ogóle ostatnią już rzeczą z kosmetyków to jest taki płyn micelarny z Evelina. Ja w ogóle ten bardzo polecam, bardzo go lubię. I biorę jeszcze płatki kosmetyczne, ale tam sobie zaraz jakiś taki, wiecie, taki specjalny woreczek wezmę, żeby to się wszystko nie rozsypało. I co? Wydaje mi się, że to już wszystko. Tak wiem, ja też widzę tą plamę. Tak gadałam, gadałam i mi się strasznie zrobiło sucho, dlatego napijam się wodą i oczywiście się zachlapałam, więc proszę, nie patrzcie na to, ja wam to tak o zasłonię. Jeszcze tylko teraz mi się przez sekundę przypomniało, że do bagażu podręcznego biorę sobie słuchawki, ale biorę sobie słuchawki przewodowe, bo moje AirPodsy się zepsuły, dlatego na razie nie mam tych, no i biorę przewodowe. I w ogóle może niektóre osoby to ciekawić, bo ja mam iPhone'a, a do iPhone'a nie, nie, nie da się jakby wczepić tych przewodówek takich zwykłych, dlatego tata mi kupił taką przejściówkę, żebym to mogła ym, po prostu sobie połączyć, dlatego dziękuję tatusiu, naprawdę bardzo przydatne, bo no mam słuchawki, a tak normalnie to bym nie miała, co nie? A ja bardzo lubię słuchać muzyki. Więc kochani, wydaje mi się, że to już jest wszystko. Pewnie sobie przypomnę, jak będziemy na szóstej godzinie naszej trasy, że nie wzięłam jeszcze tego, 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 tamtego. No ale cóż, życie. Możecie mi życzyć udanego wyjazdu, żeby wszystko było super raśnie i żeby ta pogoda była dobra. Więc pamiętajcie, wbijajcie na mojego Instagrama Monia Podłoga Olech. Subskrybujcie ten kanał, bo chcemy dowieść do dwudziestu tysięcy subskrypcji, dlatego klikajcie te subskrypcje. I możecie mi napisać w komentarzach, o czym zapomniałam, bo na pewno o czymś zapomniałam. Pewnie o jakiejś ważnej rzeczy. No dobra, cóż, wyjdzie w praniu. No to co? Pa, pa, do zobaczenia!